Więc tak. Nie zaczyna się zdania od więc tak. Ale w sumie dlaczego nie? Klient przysłał nam kartę graficzną, która ma problem, ponieważ nie daje obrazu. Komputer z zamontowaną tą kartą nie wyświetla nic na ekranie. Gdy klient podmienia kartę na inną, to oczywiście obraz się pojawia i zdiagnozował, że to jest wina karty. Karta została u nas przetestowana i faktycznie nie daje obrazu, więc z całą pewnością jest ona uszkodzona. Pierwsze, co rzuciło się nam w oczy, a właściwie nie w oczy, tylko w nos, to jest jej zapach, a raczej smród tytoniu papierosowego. Myślę, że mało kto może wiedzieć, że palenie szkodzi nie tylko człowiekowi, ale również elektronice. Wyobraźcie sobie, że tłusty, smolisty osad papierosowy w jakimś stopniu przewodzi prąd elektryczny. Na laminacie takiego urządzenia właśnie jak karta graficzna panują napięcia nieduże, miliwolty bardzo często, i w związku z tym bez problemu można doprowadzić do zwarcia nawet tytoniem papierosowym. W celu walki z tą usterką tej karty należy wykonać pierwszą podstawową czynność, czyli pozbyć się zwierającego nalotu tytoniowego, smolistego z papierosów. Najprawdopodobniej komputer, w którym ta karta jest zamontowana, przebywa w pomieszczeniu, w którym się pali, lub w pomieszczeniu obok. W każdym razie, no wiecie co, powiem Wam, jako elektronik i jako nieelektronik, nienawidzę smrodu papierosów. Nie rozumiem tych, którzy palą. To jest tak, jakbym zwinął pieniądze i je spalił. I zaraz wąchał ten smród tych pieniędzy. Fuj, co za podejście. Nie rozumiem tego. Ok. Przystępujemy do demontażu chłodzenia tej karty i poddamy ją czynności, która nazywa się kąpiel w wannie ultradźwiękowej. Za chwilkę Wam objaśnię, na czym taka kąpiel polega. Tylko najpierw rozkręcimy sobie układ chłodzenia.
Teraz będzie trzeba wytrzeć starą pastę termoprzewodzącą po to, aby nie ubrudzić, nie zabrudzić izopropanolu, który będzie w wannie ultradźwiękowej. Teraz wrzucimy kartę do wanny ultradźwiękowej, która będzie napełniona 5-litrową bańką izopropanolu. Wanna ultradźwiękowa. Jest to urządzenie, które za pomocą izopropanolu podgrzanego do zadanej temperatury i ultradźwięków doczyszcza sprzęt elektroniczny i nie tylko sprzęt elektroniczny. W tej wannie możemy doczyścić wszystko z mikrozabrudzeń, na przykład nożyczki, noże, biżuterię i tym podobne metalowe rzeczy. Jeżeli chodzi o naszą kartę graficzną, liczę na to, że pozbędziemy się przykrego zapachu związanego z tytoniem papierosowym, gdyż ultradźwięki pod wpływem rozgrzanego izopropanolu usuną zabrudzenia, a właściwie mikrozabrudzenia z laminatu karty graficznej. Zlewamy izopropanol do butelki. Jak wiecie, izopropanol ma mieć przezroczysty kolor, a izopropanol brudny, no to już zależy czym. Ale już wiecie czym. Powiedziałem wcześniej, że to jest tytoń papierosowy. Czy wy widzicie ten kolor izopropanolu, który ja widzę? Czy wy widzicie, co na tej karcie graficznej się działo? Czy wy sobie zdajecie sprawę, co się dzieje w płucach palaczy?
Oto nasz izopropanol, który przeszedł scalenie z tytoniem papierosowym. Moi kochani, porównamy sobie teraz ten izopropanol z izopropanolem czystym. Można powiedzieć, że to są płuca osoby niepalącej, a to są płuca palacza. Moje gratulacje dla tych ludzi, którzy chcą palić nadal. Dobrze. Izopropanol zlaliśmy do butelki i teraz przyszedł czas na osuszenie karty graficznej. Jeżeli Wam się podobał ten film, to wstawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu zmotywujecie mnie do kręcenia kolejnych fajnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie. Pozdrawiam gorąco wszystkich. Cześć.